Zobaczcie, to jest moja rodzina syrenek, mój synek, moja córka i moja ukochana. Wszyscy jesteśmy syrenkami.
Tata, zostawcie łapeckę.
O, co?
Łapeckę, łapeckę, łapeckę w górę, zostawcie łapeckę, tata.
<laughs> Ja go nauczyłem mówić łapeckę w górę i cały czas mówił łapecce. No weźcie, kliknijcie dla niego.
Łapecka, łapecka, tata.
Tak, tak, już ci klikną. Widzowie, klikajcie teraz łapeckę, wszyscy. Łapecka, łapecka. Tylko mamy największy problem, dlatego że kusownicy po nas przypłynęli. Zobaczcie, ilu ich tam jest, to kusownicy, villagerowie. Mają siatki, mają swoje włócznie i przypłynęli tutaj motorówkami. Oni dzisiaj nas chcą zaatakować, całą rodzinę syrenek, cały nasz dom.
No nie, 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 tylko nie to. Zaatakują naszą rodzinę.
Boję, boję.
Jak my sobie poradzimy?
Będziemy musieli bronić. Wyciągamy mieczyk, patrzcie, i będziemy musieli bronić, tak.
Ale czy my sobie damy radę? Zobacz, ile ich jest, a my jesteśmy taką małą rodziną.
Ich jest mnóstwo. No, my tylko we dwójkę nie damy rady, nie, nie. Bejbusie, wy musicie się schować. Idź, ukryj je. Córkę, synka, idźcie szybko, ukryjcie się w domku,
Dobrze.
Tata.
a ja płynę. Płynę, mam pewien pomysł. Wiecie co? Ja zamienię swoich przyjaciół. Tylko, a, czekaj, czekaj, mam pytanie. Jak zmienić ludzi w syrenkę, bo to ona właśnie mnie zmieniła.
No wiesz, pamiętasz chyba, jak ja cię zamieniłam, prawda?
Co ja muszę zrobić?
Dałam ci całusa.
<gasps> To ja będę musiał...
I musisz ich też pocałować. <laughs>
Słuchajcie, bo ja mam taki plan, że moi przyjaciele tam gdzieś są. Ja popłynę i ich poszukam. Jest to Niko, Majki, oni nam pomogą, tylko będę musiał ich zamienić w syrenki, więc będę musiał ich pocałować.
O tak, dokładnie tak jak ja.
<laughs>
Dawaj buziaka.
O. Dobra, ej, serio będę musiał?
Nie no, żartuję, nie musisz, dam ci miksturę.
Miksturę, a dobra. <laughs> To ich nabiorę, że będę musiał ich pocałować. Dobra, to schowam usta, okej. I weźmy w takim razie tą miksturkę.
A ile potrzebujesz ich? Ile masz przyjaciół?
Weźmy Niko i Majkiego. Lumi, nie wiem gdzie jest Lumi, więc daj dwie na razie.
Dobrze, to łap. Uwaga, jedna.
Dobra, okej, jedną biorę, dobra, patrzcie, biorę jedną.
I druga.
Biorę drugą, dobra i szybko płynę, szybko płynę, schowajcie się, schowajcie się!
A ja się zajmę bajbusiami, powodzenia!
Tak, tak, chowajcie się do domku! Schowaj nasze dzieci. Dobra, a teraz ja szybko płynę, a villagerowie już się powoli zbliżają do naszego domu. Tylko my musimy stworzyć armię. Ja potrzebuję moich przyjaciół, żeby nam pomogli, bo jak z nas zaatakują, to będzie po naszej całej rodzinie. Dobra, czekajcie, wypłynę sobie tutaj u góry i sprawdźmy, może gdzieś tu będzie Niko i Majki. Może tam popłyńmy, czekaj. Szybko płynę, płynę, płynę. Może tam będą. Niko, Majki, Niko! Gdzie oni są? Niko, Majki!
Ty, co to jest? Co to takie tutaj takie coś?
Ej, słyszę coś. Słyszę.
Widziałeś takie rzeczy kiedyś?
Słyszę.
Nie mam pojęcia, Niko, to jest coś dziwnego, przecież tego tutaj nie było.
Gdzie oni są? Majki? Ej, słyszę moich przyjaciół, oni gdzieś tutaj są. Czekaj, płynę, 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 szybko, szybko zasuwam, nurkuję. Niko, Majki, jesteście? Niko, Majki.
To jakaś tu piła? Co to jest? Jakaś siekiera?
Ej, nie ma ich.
Czekaj, oni coś mówią o pile.
Nigdy tego nie widziałem.
A, piła tam jest, oni tam chyba są koło wioski. Dobra, szybko, szybko, szybko płynę.
Jakieś siatki tutaj w ogóle rybackie, ale jakie ogromne.
<laughs> Szybko, szybko.
Na co to jest w ogóle?
No właśnie, nie mam zielonego pojęcia.
Przecież ryby są małe.
Muszę po nich popłynąć, muszę po nich popłynąć i zamienić ich w syrenki. Dobra, dobra, płyniemy, płyniemy, płyniemy. Czekaj, tutaj uważajmy na siatki, żebym się po prostu w nie nie złapał. Tu są takie siecie. Oni zastawili to villagerowie. Oni łapią rekiny i też łapią właśnie syrenki, czyli nas. Nie mogę na to pozwolić. Musimy ich załatwić raz na zawsze. Dzisiaj zrobimy wielką, wielką bitwę. Dobra, czekaj, gdzie oni są? Widzę ich! Tam!
Pa jak on się kręci w ogóle, widziałeś?
Tam jest!
No właśnie.
Tam są! Tam są, tam są! Niko, Majki!
Ale do ryb?
Niko!
Coś takiego na ryby? To jest dziwne, Niko.
No właśnie, nie wiem, co to się w ogóle dzieje.
Tam są! Oni widzą ten sprzęt! Niko, Majki, tylko mnie nie słyszą! Majki, Niko, tu jestem! Tu jestem, halo! Tu jestem!
Patrz tu siekierę, bum, bum.
Tu jestem!
Wow, ale ogromna.
Nie słyszą mnie. Oni patrzą na to. Dobra, dobra, czekajcie, muszę wyjść z wody, muszę wyjść z wody. O, to będzie niebezpieczne, bo syrenki żyją pod wodą, ale dobra, wyskakuję. Uuu, i szybko, musimy do nich biegnąć, ale czekaj, a, nie mogę tam. O, jest, wyskoczyłem, wyskoczyłem i teraz musimy pójść, ale jeszcze zanim to pamiętajcie o moim sklepie. Słuchajcie, wleciała nowa rzecz, patrzcie na to! Coś nowego, nigdy tego nie było. Jest to kostka smileslow Team. Kostka, którą możecie ułożyć i macie z każdej strony naszą twarz. Na przykład jest moja, Patty, Niko z krzywymi oczami. Jestem ciekawy, czy dacie radę nas ułożyć. Jak sobie wejdziecie tutaj w opis, patrzcie, tutaj sobie zjedziecie, a kostkę możecie spróbować tak ułożyć. Jestem ciekawy, kto z was ułoży nasze postacie. I tutaj kostkę sobie obracacie w różne sposoby, na różne kierunki, żeby ją ułożyć calutką, nasze wszystkie twarze. Także wpadajcie, sprawdzajcie, niedługo wam to pokażę na żywo, a ja już biegnę szybko do Niko, Majki. Niko, Majki, potrzebuję waszej pomocy.
Słyszysz to?
Ta, coś tu mi tu świszczy, co to tutaj?
Niko! Niko, Majki, to ja, smileslow, to ja.
Gdzie to? Ej, czekaj. Wow! Co?
Co? Co to jest?
Ej!
Ty masz ogon?
On ma ogon! Ja, ale spójrz jaki! Taki złoty, Niko! Wow, o, weź te oczy!
Nie, no co ty? Ja cię kręcę, co ja widzę w ogóle?
Ej, Niko jest w szoku.
Ja.
Zobaczcie, przyjaciele, jestem syrenką, a wy nie chcieliście mi uwierzyć. Pamiętacie, jak ja wam mówiłem kilka dni temu, że jestem syrenką, że syrenka mnie, ja miałem tam syrenkę, ja żyję pod wodą.
Tak.
Słuchajcie, mam całą rodzinę syrenek, widzicie?
Rodzinę?
Co ty mówisz?
O ja!
Do wody, do wody, do wody, do wody, do wody.
Do wody mam iść?
Chodźcie, chodźcie, potrzebuję waszej pomocy.
Szybko idziemy za nim.
I to bardzo.
Naszej pomocy?
No chodźcie, muszę wam coś powiedzieć.
No dobra, dobra, idziemy, biegniemy, biegniemy, biegniemy.
<laughs> Idziemy do wody, idziemy do wody. Mam bardzo duży problem, tylko potrzebuję was. Słuchajcie, Niko, o patrzcie, ja teraz płynę. Zobaczcie, jak zasuwam.
Zobacz, jak macha ogonem, pa, pa, pa.
Wow! Jak szybko!
Widzicie, jak szybko zasuwam?
Tak!
<laughs>
Ale jazda!
Fajne.
I słuchajcie, potrzebuję waszej pomocy. Zobaczcie, tam są villagerowie, widzicie?
No.
Tam, tam, tam jest.
O, widzę, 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 no.
Rzeczywiście.
Ze siatką stoi. Oni zaraz spłyną do mojego domu rodzinnego.
O nie!
To ich sprawka to wszystko.
Tak, to ich sprawka, to co widzieliście, tam te piły i siekiery, to villagerowie. Oni łapią rekiny, ryby i syrenki. Oni chcą ogony.
To, czyli ciebie też.
Dla villagerów te ogony są bardzo ważne, oni je kolekcjonują i musimy
O?
Ło.
uważać, no. Ale słuchajcie, mam pewien pomysł, Moglibyście pomóc mi, byśmy ich wspólnie rozwalili.
No pewnie, no pewnie,
No,
Razem byśmy ich rozwalili.
jak?
rozwalić ich możemy.
No, wskakujcie, wskakujcie do wody i dawajcie, popłyniemy do
Tylko jak?
Ale ja tyle nie wytrzymam przecież pod wodą.
nich.
Ja słabo pływam.
Słabo pływasz? Nie dacie radę?
No,
Tak.
Dobra.
że ja muszę oddychać, zobacz.
To mam pomysł, mam pomysł.
O.
Zmienię was w syrenki!
Co?
Co?
Nie, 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 smileslow, spokojnie, lepiej nie, lepiej nie, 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 nie.
Syrenki? Nie, to jest zły pomysł. Dobra, to ja spróbuję popływać. O nie, to był zły pomysł.
Ty się nie nadajesz popływać,
Chłopaki.
Wyłów go, SmileSlow, wyłów go!
nie. <laughs> Szybko płynę, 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 płynę.
Jak wypłynąć?
Chodź, chodź, zabierać cię, do góry, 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 dobra.
O.
<laughs> O nie, to jest kiepski pomysł, oni nie potrafią pływać, ale ja mam na to sposób. Zmienię was w syrenki, tylko będę musiał was pierwsze pocałować.
Jaki? Co?
Co? Pocałować? SmileSlow, czy ty się dobrze czujesz?
O nie.
On chce nas pocałować i ja nie mogę, nie.
Nie, SmileSlow, ja nie mogę takich rzeczy słuchać.
Spokojnie, o Niko.
<laughs> O nie.
O nie, SmileSlow, nigdy, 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 nigdy.
Chodźcie, chodźcie, dam wam jednego całuska i zmienicie się,
Nie, nigdy.
Zobacz na swoje usta.
w syrenki się zmienicie, normalnie będziecie mieć ogon tak jak ja.
A nie ma innego sposobu, ja nie będę całował ciebie.
No właśnie, to jest bardzo zły pomysł, SmileSlow.
Chodź, Niko, ty pierwszy, chodź.
Nie, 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 na pewno nie. Nie.
Tak, idź, idź, Niko, poradzicie sobie beze mnie. Zobacz na te jego usta w ogóle.
Ja nie mogę tak.
Majki, może ty?
O, Majki, Majki, idź, idź.
No ja na pewno nie, no, na pewno nie, ja nie, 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 on mnie goni, ej, nie, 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 zobacz na jego,
O, idź, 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 idź.
Chodź tu.
nie, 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 Niko, ty idź, ty idź pierwszy.
No daj mu buzi, Majki.
Nie, musimy mu pomóc, Niko, ty musisz iść pierwszy.
<laughs> Mnie, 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 mnie.
Wow.
Moi przyjaciele nie chcą, się boją, dobra. Okej, dobra, słuchajcie, jak nie chcecie się całować, no to mam inny pomysł. Po prostu wypijcie te eliksirki.
To nie można było tak od razu?
O! No rzeczywiście, mogłeś powiedzieć od razu.
<laughs>
<laughs> Co to było?
No daj mi, daj mi.
Dobra, chodźcie, chodźcie, tylko musicie to wypić pod wodą. Dostałem to od prawdziwej syrenki. Poznacie moją ukochaną syrenkę, to będziecie dopiero w szoku, nie?
O!
Dobra, chodźcie, chodźcie tutaj.
Nie mogę się doczekać!
Nurkujcie wodę i jestem mega ciekawy, jak Majki i Niko będą wyglądali jak syrenki.
O. Opa!
Uwaga, dobra.
A!
To rzucam teraz tobie jeden eliksir, poczekaj, leci, leci, leci. Musisz go u góry złapać, dobrze?
O, dobra, złapałem.
Teraz dla Niko, dla Niko, dla Niko.
Daj mi, daj mi szybko!
Poczekajcie, dobra. I macie eliksirki?
Dobra, mam.
Okej, teraz po kolei.
Tak?
To pierwszy Majki, Majki, teraz ty pierwszy wypijesz i zobaczymy, jak Majki będzie wyglądał. A wy kliknijcie łapeczkę w górę i subskrybujcie mój kanał z dzwonkiem. Dobra, Majki, to się pospiesz. 3, 2, 1, klikajcie teraz i patrzymy!
Piję! Wow! Ej, spójrzcie na mnie!
Ty masz ogon! Ha!
Tak jest! Ej, wyglądam super!
Wow!
Ej, bo mi się...
Wow!
Tlen mi się kończy!
Wow!
Ej, patrzcie na to, jaki ładny, piękny, niebieski ogon syrenki. Ale Majki, super wyglądasz. Jak prawdziwa syrenka.
Ej, umiem pływać! Patrzcie, pływam!
Zobacz, jakimi jesteśmy pięknymi syrenkami.
Smile slow!
Ale
Tak,
Smile slow!
super.
Niko!
Ale super.
Niko!
Smile slow!
O nie, Niko, Niko, wypij to, wypij to, Niko, pij to.
Czekaj!
Bij to, Niko!
Wow!
Wow!
Dzień dobry.
Wow! Jaka
Jestem piękną
Ej, wyglądasz ekstra.
piękna!
syrenką, co?
Jaka piękna syrenka, wow!
Zobacz ogon, zobacz jaki ogon.
Mam przyjaciół syrenki! Oh yeah, oh yeah, oh yeah, ale super!
Hurra!
O, to jest moja najlepsza pomoc. Ej, a teraz chodźcie, dam wam buziaka.
Nie, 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 tylko nie buziaka, tylko nie buziaka!
Nie, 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 nie.
Żartowałem, nie będę. Ja tylko dziewczyny.
O.
No dobra, ja już to chowam. Dobra, ej, słuchajcie, teraz potrzebuję waszej pomocy. Macie tutaj mieczyki. Jeden, drugi mieczyk!
Wow!
Bierzcie go! I trójząb też weźcie tutaj. Niko, weź jeden tutaj, masz mieczyk tutaj, u góry jest.
Biorę, biorę, biorę.
U góry jest, o, dobra.
Ale super!
Mam.
Okej, każdy ma mieczyki. A teraz syrenki, płyniemy do mojego domu, dawajcie! Płyniemy!
Płyniemy! O, ale tu jest
Chodźcie, tu jest mój dom.
Ale tu ładnie!
fajnie.
Tak jest!
Dawajcie, dawajcie, syrenki płyną.
Spójrzcie tylko na to!
Ale będzie super, ej, moja ukochana jak to zobaczy, teraz damy radę im popalić. Patrzcie, z tyłu są oni, to villagerowie! Widzicie ich?
Tam są, rzeczywiście! O, o.
Musimy uważać, uważajcie, oni mają siecie, mają liny, chcą nas złapać jako syrenki, ale my się nie damy.
Ale ich dużo jest!
Dobra, teraz pływajcie, tu jest mój dom. Ukochana jesteś?
Wow, ale tu ładnie jest!
Kochanie, gdzie jesteś, kochanie?
Jestem, jestem tutaj.
O, jesteś, jesteś.
Patrzcie!
Patrzcie, to moja...
Wow!
Wow!
Ej, SmileSlow!
Poznajcie się, to jest moja ukochana syrenka, a to są moi przyjaciele syrenki.
Cześć, witajcie!
Siemanko!
Ej, nasza
Jestem
A co tu
rodzina się
Majkiś!
tyle delfinów?
powiększyła!
No i patrz, ile delfinów przyprowadziłaś! Wow, ej, ty zwołałaś mnóstwo delfinów!
Tak, ukryłam bejbusie, żeby nic im się nie stało i mamy armię delfinów!
Wow! Ile delfinów! Dobra, jaką mamy armię, zobaczcie! Armia delfinów, armia syrenek. Teraz musimy dać radę!
Musimy ich
Musimy dać radę!
Tak jest!
pokonać, żeby nam dali spokój.
Tak, pokonamy ich wszystkich! Armia do boju!
Do boju!
Ale czekajcie, o, <laughs> nawet delfinek
On miecz trzyma!
Ale wielki miecz ma!
nawet wziął. <laughs> Patrz macha, patrz jak macha. On, delfinek, jesteś gotowy? <laughs> Patrz jak macha.
Twoi przyjaciele jeszcze nie wiedzą, że delfiny nas
Łapką macha!
No.
rozumieją.
Teraz te delfiny rozumieją wszystko, nie? Co mówicie, to oni rozumieją.
Właśnie.
Serio? Ej, delfinie, weź podpłyń do góry!
No. Patrz, widzisz, płynie do góry.
<gasps> Rozumiem wszystko, rzeczywiście! Ej, Niko, tu jest super!
Tak, on was rozumie i bo jak jesteśmy syrenkami, to możemy gadać z rybami podwodnymi. Nawet nie wiecie, jak ja jestem szczęśliwy, taki uśmiechnięty, że jesteśmy wszyscy razem, jako syrenki jeszcze w SmileSlow Team. Bo to właśnie pamiętajcie, ekipa SmileSlow Team, zapamiętajcie na zawsze.
Tak jest!
Smilandia Forever, SmileSlow Team na zawsze w serduchu.
Tak jest!
Tak jest!
SmileSlow Team, SmileSlow Team.
Dajcie mi ich tutaj!
<laughs>
Dawać mi ich tutaj! Rozwalę ich wszystkich sam za Smilandię! Ej, co to tam płynie?
Dobra, ej, co to płynie?
Ej, zobacz, co to jest?
Co jest grane? Co jest grane? Co to płynie? Ej, coś przy...
<laughs> Jakie to ma krzywe oczy w ogóle?
Ej, Niko, uważaj, to jest ryba rozdymka.
No i co z nią?
<laughs> Ej, Ej, to jest... Ta ryba ma takie krzywe oczy jak Niko.
Właśnie, zobacz, jaki krzywulec.
<laughs> Ej, patrzcie na to.
Niko, tylko...
Może się zaprzyjaźnicie.
To będzie mój best friend, zobacz.
Ej, patrzcie! Niko ma przyjaciela!
Tak jest!
O!
Mój best friend!
<laughs> Ej, twój najlepszy przyjaciel, best friend jest go. <laughs>
Haha, lubią się!
No.
Siemanko, best friend! Popływamy razem?
Wszyscy razem do przodu, do przodu.
Jedziemy!
Syrenki, delfiny, patrzcie, wszyscy płyną teraz. Będzie wielka, największa bitwa, walka pod wodą. Kto wygra? Miecze, wyciągamy wszyscy miecze.
Mam
Tak
Uwaga,
mieczyk!
jest!
villagerowie już płyną, patrzcie, ilu ich jest. Już się zbliżają, ale to będzie walka.
Wow!
Musimy to
No, dawać ich tutaj.
O wszystko walka to jest!
zwyciężyć. Syrenki zawsze dadzą radę. Syrenki, syrenki,
Tak!
Syrenki!
Tak jest!
syrenki, syrenki,
Syrenki!
Juhu!
syrenki. Do ataku!
Na nich, na nich!
Do ataku, dawajcie!
A macie!
Aaaa! Bijemy wszystkich! Hu, hu, hu! Co tu się dzieje?
Bijatyka!
Bierzemy ich!
Dawajcie, bijemy!
Szybko!
O, ale jest wielka walka!
Dawać ich!
Ale są silni, ej!
Co tu się dzieje? Dawaj, Majki, Niko, dawajcie ich!
A macie!
Biję ich, biję ich!
Delfinku, dawaj, bij! Ho, ho! Delfiny lecą, patrzcie, biją teraz.
Atakujcie mocniej!
Ała, ała, też dostaję, też dostaję.
Oni mają siatki, uwaga!
Ale dostają, dostają, uważajcie na siatki.
Uważajcie, delfinki!
Uważajcie na siatki, one siatkami plątują.
O, nie, nie, nie!
A, siatki.
Uwaga, bijmy się, bijmy się!
Co tu się dzieje? O nie, one tam biją się, uważaj, Majki.
Szybko! A, biorę ich, odciągam delfiny, dawajcie!
Jest, dostałem, dostałem, dostałem. O, chyba już wszyscy padli. Ej, łatwo było, rozwaliliśmy ich. Ej, nie ma
Tak
Tak jest!
żadnego.
jest, udało nam się!
O nie, nie, nie,
Zaraz, zaraz,
Je, ale czekaj,
tam jest, zobacz!
jest!
tam jeszcze jeden ucieka! Jeszcze jeden
O nie,
Gońmy
ucieka! Łapać
zanim dopaść go
go!
go, łapać go, szybko, szybko, płyńcie, płyńcie, dawajcie, dawajcie, dawajcie!
musimy!
Bierzcie go!
Płyńmy!
Szybko, o nie, o nie, o nie, on wypływa, on wypływa, zobaczcie jaki miglanc, on pewnie chce pójść po swoich.
Szybko!
Musimy go dopaść, musimy go dopaść, dawajcie!
O nie, chcę ich przywołać szybko!
Szybko, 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 a!
O nie, on wyszedł!
Uciekł, uciekł, uciekł! O, jeden ten, a, dopadniemy cię, słyszysz?
Ale mu się przyfarciło, no!
Dopadniemy cię. Zobaczcie, oni tutaj jeszcze łapią rekiny. Wow, jak złapali jakiego rekina. Dobra, ej, rekiny oni sobie mogą łapać, nie? Rekiny, ale syrenek nie możecie łapać, zapamiętajcie sobie.
Właśnie, syrenki są dobre!
Zakaz łapania syren!
Tak, nie łapcie syrenki, nie łapcie syrenki, tylko rekiny, syrenki nie.
Tak.
O, a piłka jest tutaj fajna.
I oddawać tą piłkę mi!
No, piłkę zabierz, tak.
Właśnie, piłka jest nasza!
Piłkę zabieramy, SmileSlow Team, piłka najlepsza. Pamiętajcie, że taka piłka też jest fajna na moim sklepie.
My będziemy grać.
Daj, o, rzuć, no dawaj. Patrz, leci, leci, łapie, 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 łapie.
Proszę.
Dobra, i mam, patrzcie.
Ja idę tam, ja idę tam, daj mi tu!
Teraz ja ci rzucę, teraz ja ci rzucę. Uwaga, uwaga, rzucam, rzucam, leci.
Dawaj, dawaj, rzucaj!
Puhu, poleciało!
Wow, jak poleciało!
Wow!
Jak daleko!
No i możemy sobie grać. Takie piłki są też na moim sklepie, pamiętajcie. SmileSlow Team, piłeczki. Patrz jak leci, wow, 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 jak wysoko u góry.
Wow!
Huu, jak spada i szybko biorę ją, SmileSlow Team piłkę. Uhu. No i wreszcie syrenki mogą żyć długo i szczęśliwie. Wróćmy do swojego domku.
Ale spójrz się za siebie, bo to jeszcze nie jest koniec!
Co? Nie koniec?
O, o.
O, odwróć się!
O nie, SmileSlow, odkręcaj się!
O czym mówicie do mnie, bo nie rozumiem.
O, o!
Obkręcaj się!
Co jest grane? Czemu mam się odwrócić?
O nie, to znowu oni! Przyszło ich więcej, ale zaraz, zaraz, mają jakiegoś wielkiego rekina! Co
Ale
Co to jest za
jest?
ogromny!
Ale duży, ja, dwa wielkie rekiny, aż dwa, jeden duży, jeden mniejszy.
wielkolud, no?
O, teraz będzie mieć większy problem.
Skąd oni je wzięli?
My jesteśmy małymi syrenkami, musimy ich pokonać!
Przyjaciele! Delfinki! Musimy ich pokonać do ataku!
Do ataku!
Na nich!
A masz, a masz ty rekinie!
A masz!
W skrzydła mu, w skrzydła mu, w oczy!
W ogon, w ogon go!
W ogon, w ogon, w ogon mu, ale on
Płetwy!
Dawajcie, delfinki!
jest duży! A, ojej, jebie! Jaki wielki rekin!
Uważajcie, żeby was nie zjadł!
Uważaj!
To ten villager, tych villagerów, tych villagerów!
Uważaj, Smileslow!
A masz, a masz, ty villagerze, a masz!
Tak, villagerów, villagerów, szybko!
Co tu się dzieje? Jaka wielka bitwa!
Ile ich jest tutaj z siatkami?
Syrenki, damy radę, damy radę! O, masz.
Dawajcie pierw tych villagerów!
Tu jeszcze villagerów najważniejsze, patrz villager, a masz tu!
A macie,
Siatką,
A masz
villagerowie!
on mnie próbuje siatką.
villager!
Co tu się dzieje?
Ale on kąsa!
Pomocy, atakuje mnie rekin!
Jaka bitwa wielka. Musimy wygrać. Damy radę, damy radę, damy radę. Tutaj jeszcze u góry tego dostaję, dostaję, ten, dobra, padł, padł, leży, leży.
Tak, szybko! Pomagam ci, Smileslow! O. A macie, rekin, rekin, rekin!
Dobra, o, wycofajcie się, wycofajcie się. O, zjadają, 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 zjadają.
A, rekin mnie! Ugryzł mnie!
Musimy wycofać się, wycofać się, wycofać się. To płyńcie tam po największego delfinka. Płyńcie, płyń, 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 delfinku.
Tam będzie, chodźcie delfinki, musicie mi pomóc!
Dobra, dobra, oni zawracają, zawracają, dobra, delfinki popłynęły do Patty po największego delfina, a my musimy, Majki i Niko, zmierzyć się z rekinami, dawajcie! Do
Tak jest!
Dobra, będzie ciężko, ale do ataku!
ataku, syrenki! Do ataku, syrenki!
Jedziemy!
Pokonamy ich!
O, masz, masz ty rekinie!
Chodź tutaj!
Czekaj, biję go tutaj, w tą górę go biję. <laughs> Ale to on jest za twardy.
Tak jest, płetwę!
Ale on się obkręca!
<laughs> On się obkręca, on się obkręca. Dobra, czekaj, spróbuję mu w oko wycelować, żeby był ślepy, chodź tu.
O. Próbuj!
Czekaj, oko, oko, ale on się obraca. O, on jest sprytny. Czekaj, czekaj, czekaj.
Tak, szybkie są.
A masz, a.
Ja z drugiej strony, a masz!
Biję mu w oko, biję mu w oko, biję mu w oko, może nie będzie widział, ślepy może.
Ała, z ogona mnie walnął!
<laughs>
Tak, a masz, rekinie.
O, jakie on ma zęby! Ej, patrzcie, jakie on ma zęby tam. Ej, żeby on nas do paszczy
Ale normalnie...
Ogromne.
tylko nie dał. Może w zęby mu, w zęby mu!
Tak jest, zęby
<laughs> W zęby
Dawaj go w
po zębach!
mu, w zęby mu.
zęby!
Już jest, już jest delfin!
Płynie delfin, patrzcie, jaki duży!
Co? Wow!
Przywołałam go!
Wow!
Wow, ale wielki delfin.
Jaki ogromny!
Dobra, teraz będzie bardzo duży delfin kontra rekiny. Delfinku!
Delfinku, musisz nas uratować, proszę!
Dasz radę, delfinku, rozwal te rekiny! Jesteś naszą nadzieją. Wow, ale wielki
Wow!
Wow!
miecz! Patrzcie jak...
Jaki miecz!
Tak jest!
Ale duży delfin. Dawaj, delfinku, rozwal te rekiny, dawaj!
Na nich!
Na nich delfin!
Dawaj, delfin, patrzcie, zderzenie! Delfin kontra rekin, co tu się dzieje? Bije, bije,
Lepiej się
On go bije mieczem!
wow, wow, wow,
odsuńmy!
Ale się biją, jaka bitka!
wow, wow, wow! Ale bitwa jest, o nie, o nie, rekin chyba coś zjada, o, o.
Ej, pomóżmy mu, pomóżmy mu!
Pomóżmy mu, pomóżmy, nie patrzmy!
Tak, tak, pomóżmy
Szybko!
Teraz wszyscy niech padnie ten rekin, poważnie, a
mu!
Tak, ten duży, a masz!
masz! Dobra, my w niego!
Masz!
Jest!
Jo,
Jest!
Padł, dobra!
padł!
Teraz drugi, teraz drugi, drugi,
Jeszcze
Teraz
teraz
jeden!
drugiego!
Drugiego!
To masz!
drugi! Dawajcie go, dawajcie go! W głowę mu, w głowę mu!
W głowę go!
I po płetwach!
Dawajcie, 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 dawajcie! Jeszcze u góry, jeszcze u góry, jeszcze u góry! O masz, a masz!
Tak jest, a masz ty, a masz!
To jest!
Jest!
Leży!
Padł!
Jest!
Udało się!
Woohoo! Rozwaliśmy.
Jupi!
A teraz, gdzie ten villager jest? Gdzie ten villager?
Za tobą!
Ej, tam z tyłu jest!
Tam jest! Łapać go! Musimy go złapać poważnie!
Dawać go!
Teraz już nie może nam uciec!
Dawajcie, dawajcie, dawajcie! Łapiemy go! Delfinku, łapiemy go!
Za nim!
Szybko!
Teraz będzie nasz, teraz będzie nasz, teraz będzie nasz.
Nie ucieknie, nie ucieknie. Biorę go z drugiej strony.
Chodź tu, stój, powiedziałem, stój! O, jesteś nasz.
Ta, jesteś
Tak.
Teraz czekajcie.
nasz!
Co z nim robimy? Złapaliśmy tego kusownika.
Do klatki go!
To jest szef villagerów, największy kusownik, to on. Mamy ciebie, teraz jesteś nasz i zaprowadźmy go do domu. Weźmy go, dajmy do klatki, no. Dawajcie,
O
Dobra.
prowadzimy go, prowadzimy go, prowadzimy
tak!
Dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go.
go. Prowadzimy go do domu, do domu z nim, do domu z nim.
Nie uciekniesz nam!
Prowadzimy go. Nie uciekniesz, już jesteś nasz. <laughs> Do naszego domu wpływamy, zabieramy, musimy mu wytłumaczyć, że syrenki są dobre i żeby on już więcej nas nie łapał. My jesteśmy mądrzejsi, tak.
No właśnie.
My nie będziemy go rozwalali, zostawimy tego villagera. Musimy mu wytłumaczyć, że nie wolno syrenek łapać, tak? Nie wolno. Dobra, chodźmy
Tak jest,
Tak jest.
tutaj.
zamkniemy go teraz w klatce.
Chodź tu, chodź tu, zamknijmy go tutaj, zamknijmy go tu, tu, dawajcie, zamknijcie go w tym miejscu.
Tutaj? Dobra, nie ma problemu.
Tu go zamykamy, tu go zamykamy, jak on nas zamykał, to villagerze, ty będziesz tutaj teraz zamknięty, patrzcie, on się chowa pod czapką, patrz.
Bardzo dobrze.
Właśnie on się chowa pod tą czapką.
<laughs> On sobie tutaj, widzicie, zakłada czapkę normalnie na twarz, no bo się wstydzi teraz. No, jesteś uwięziony, dajemy klatki dookoła, dajcie, no, jeszcze górę zamknijcie, żeby tutaj nie mógł.
Ej, bo on chce się
Ej, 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 ej,
Ej,
wydostać, nie ma takiej
ty,
chowaj się, chowaj się, chowaj się, do
opcji.
Stój, ty,
ty, ty, właź!
dołu, do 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 dołu, dobra.
ty, ty, ty. Dobra, ja zabuduję górę, ja zabuduję mu górę.
Okej, zabudujcie górę, górę, tak, boki, dobrze, super, dobrze, dobrze. I tu przód jeszcze, żeby on był zamknięty.
Dobra, pyk.
I mamy, villager jest zamknięty.
Dobra.
Oj, nasze piękne delfinki płyną, zobaczcie, cała rodzina delfinków.
Cześć, delfinki!
Wszyscy jesteśmy wspólnie razem, rodzina syrenek delfinków. Tylko pytanie, co robimy z tym villagerem? Co robimy z kusownikiem? Napiszcie w komentarzu, co mamy z nim robić. Wszyscy wymyślcie może jakąś karę dla niego. Będę czytał wszystkie komentarze, które napiszecie pod tym filmikiem. Zostawcie też subskrypcję, pamiętajcie o jednym subiku, o łapeczce w górze i wpadajcie na mój sklep po fajne rzeczy, które czekają na was. Fajna bluza jest uśmiechnięta, tak jak ja, fajne poduszki i koszulki nawet, i piórniki, i plecaki, i wiele więcej na moim sklepie Smileslow Team. Link w opisie. Jak wam się podobało, to bądźcie też jutro. Dobranoc.